Witam wszystkich. Dziś chciałbym pokazać, jak umożliwić wymianę danych pomiędzy fizycznym komputerem a wirtualnymi maszynami z Windows 10. Dodatkowo, jak dla tych wirtualnych maszyn zrobić wspólny pulpit. Tu jest nasza dzisiejsza topologia. Komputer fizyczny ma taki adres IP. Sprawdźmy to. I mamy wirtualną maszynę, która nazywa się Win10 Dual Boot i w środku w niej są dwa Windowsy, każdy z nich ma inny adres IP. Windows pierwszy ma końcówkę 1, Windows drugi ma końcówkę 2. W tej chwili mam włączony Windows pierwszy i sprawdźmy sobie, czy jest z nim komunikacja. Komunikacja jest. Czyli zacznijmy sobie od pierwszego punktu, czyli komunikacja wirtualnych maszyn z komputerem hostem. Żeby to zrobić, to przejdźmy sobie do tej wirtualnej maszyny i dla naszego użytkownika, a tutaj użytkownikiem domyślnym jest user, musimy stworzyć hasło. Klikam sobie prawym na start, zarządzanie komputerem, użytkownicy i grupy lokalne, użytkownicy. I teraz dla swojego użytkownika prawy, ustawienie hasła. Tworzymy sobie teraz jakiś folder, który chcemy udostępnić. Na nim prawy, właściwości, udostępnianie, udostępnianie zaawansowane, udostępnij ten folder i w uprawnieniach damy sobie wszystko dla wszystkich. No i teraz interesuje nas ta ścieżka sieciowa.
Na komputerze hoście włączamy sobie eksplorator i wpisujemy tutaj tą ścieżkę. Podajemy login i hasło. No i mamy dostęp do folderu. Możemy na przykład naszą topologię przeciągnąć sobie tutaj i zobaczyć, czy ona będzie w wirtualnej maszynie. No już jest w wirtualnej maszynie, czyli jest zrobiona komunikacja pomiędzy komputerem hostem a pierwszym Windowsem. Teraz przejdźmy do tego, żeby zrobić wspólny pulpit. Czyli przede wszystkim w wirtualnych maszynach, jak i komputerach fizycznych, jeśli wejdziemy sobie do eksploratora, to musimy zobaczyć, gdzie w tej chwili jest pulpit. Ten komputer, dysk C, użytkownicy, nazwa użytkownika, czyli user i tutaj mamy pulpit. No i teraz, jeśli chcemy przenieść tą lokalizację, to żeby on był wspólny, to na chwilkę muszę wyłączyć wirtualną maszynę i zrobię sobie to na osobnym wirtualnym dysku twardym. Czyli w opcjach VirtualBoxa klikam sobie ustawienia, pamięć i teraz tutaj dodam sobie jeszcze jeden dysk twardy. Dam mu wielkość 20 giga.
i ustawię, żeby był poniżej na liście bootowania. I jeszcze raz włączam swoją wirtualną maszynę. Ponownie włączam pierwszego Windowsa i teraz w eksploratorze ten nowy dysk, który chcemy przeznaczyć na pulpit, nie jest jeszcze widoczny. Dlatego klikamy sobie prawym przyciskiem na start, zarządzanie dyskami. Ten dysk się właśnie pojawił i tutaj z listy wybieramy go. Na razie jego przestrzeń jest nieprzydzielona, czyli klikamy na niej prawym, nowy wolumin prosty i przypisujemy mu literę kolejną, czyli w tym przypadku E. Możemy sobie nazwać ten wolumin pulpit. OK, jeśli on już teraz jest widoczny, to możemy przenieść na niego pulpit. Czyli jeszcze raz. Klikamy prawym, właściwości, lokalizacja i klikamy przenieś. Pokazujemy tą nową lokalizację. Nie przenosimy tych danych na nowy pulpit. OK. I teraz, jeśli jakiś plik zapiszemy sobie na pulpicie, to on powinien pojawić się na tym nowym dysku twardym.
No i jest. Dobrze, i teraz to samo trzeba zrobić na drugim Windowsie. Najpierw zróbmy sobie wymianę danych pomiędzy fizycznym komputerem a tym Windowsem drugim, czyli znowu hasło dla użytkownika. Tworzymy folder, który chcemy udostępnić. Sprawdzamy, czy jest komunikacja pomiędzy komputerem hostem a wirtualną maszyną. Tutaj zgodnie z topologią adres IP ma końcówkę 2. Na razie nie ma tej komunikacji. Sprawdźmy, czy tutaj jest ustawiony adres IP. Adres jest ustawiony. Czy jest zrobiony na zaporę?
OK. Sprawdźmy teraz, czy jest komunikacja. Już jest wszystko OK. Czyli przechodzę do tego Windowsa drugiego i udostępniam folder 2. Udostępnianie zaawansowane. I tak samo jak na Windowsie pierwszym, w uprawnieniach daję wszystko dla wszystkich. Interesuje teraz nas ta ścieżka. Podajemy login i hasło. No i znowu możemy sobie przenieść jakiś plik. Tym razem niech to będzie skrót do przeglądarki. I zobaczmy, czy pojawi się w wirtualnej maszynie Windowsa drugiego. No i jest. Czyli komunikacja pomiędzy komputerem fizycznym a Windowsem drugim jest załatwiona. I teraz zróbmy wspólny pulpit. Czyli przechodzę sobie do domyślnej lokalizacji.
Na tej lokalizacji prawy przycisk myszy, właściwości, lokalizacja i przenoszę na nowo dodany dysk. No i teraz widzę, że pojawił się wspólny plik z Windowsa pierwszego. Tworzę jakiś plik na Windowsie drugim i sprawdzę, czy on teraz będzie na pulpicie Windowsa pierwszego. Jak widać, wspólny pulpit działa, dlatego że pojawił się drugi plik z Windowsa drugiego. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo za uwagę i do widzenia.